Mocnego ile mam subów? Nie wiem, widzę, że tylko 1000. Co?
A, dobra, potem.
No mam tysiaka już.
Na B! Siedź stąd. No gdzieś tu. Co sobie, co? O, idzie, idzie teraz, idzie. Tam, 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 tam. Będziesz widział jego na 100% teraz.
Dobra. Ty, ja broni nie mam.
O, zajebiście. Widział, jak ci pomogłem?
A no B mam tylko pistolet.
2 HP, nie? Więc.
When I say you suck, I mean you really suck.
Ręka, nice, flecik. 15K masz, ładnie.
Serio? Ty Dudi?
Let's go.
O.
Chodź na B, czemu nie?
Siema. Dobra. Zatrzymujemy auto. Mam wywalono. O. To trudno, auto trudno było zdobyć, chyba było usunięte. Skoro pamiętam. Czekajcie, ja sobie wejdę na imprezę. Do kogoś. Czy jest na imprezę? No jestem, to czekaj, ja zaproszę sobie graczy. Zaproś graczy, wszyscy znajomi. Dobra. Zaprosiłem sobie Nizona. Szkoda, że w Fortnite się nie działa. Czyli na razie. Ale chociaż my... Ej, Nizon? Fortnite ten będzie chyba do jutra nieczynny. Muszą naprawić tego helikoptery, bo helikoptery dodali szybko. I na ten są błędy dużo w tych helikopterach. No. I są mega dużo błędów w tych helikopterach. No. Że jak na przykład ktoś się rozwala, no oni grają, ale zaraz nich wywali.
You know what? You're a Nasty fuck.
No to nie wiem jak. On chyba na innych serwerach może gra. Ale się nie da już w ogóle. Ale to nie... A ty masz GTA? A ja sobie teraz gram w GTA i mam live'a. I mam 1000 subów. Ale to na mnie to mega dużo, co nie? Ej, wyjdziesz jutro rano na dwór? No. No. Piccolo kupię. No. Ja Piccolo sobie kupię. Będę świętować. No. U 1K to trudno zdobyć. Co nie? No musisz mieć z kilka latka, no. Chłop mnie zrajdował. Chyba więcej subów mi przylazło niż ty masz. Ej, no ogólnie ten, nie obrazisz się, że twoją piosenkę skopiowałem, co nie? I zaśpiewałem w nią. Lizon. Ten, zobacz, bo to z 15 minut temu nagrałem. Czekaj, dobra. Wpisz Asolisek. I tam będzie na dole. Jak wpisywałem. Ale trochę na dół. Bo wpisz flecik i tam mnie znajdziesz. Tak. Dobra, mam takiego loa w tym GTA. I mam wóz policyjny chociaż. Co? Live z Fortnite'a już nie działa. Nie ma. Wejdź sobie i będzie offline. Dzięki, Honwar. Honwar, nie masz mnie znajomych chyba. To mnie dodasz później. W ogóle już nie mamy znajomych. Czyżby mój kolega przypuścił, że w 13 czy w 12 sezonie nie będzie GTA?
Czemu? No. To się odmutuje. Wiem, że to było. Ale długo to Epic Games strata. Epic Games chyba będzie musiało coś dać. Gratulacje Dynka, dziękuję. W ogóle pierwszy live, zobaczcie ile ma ten. Ja przed chwilą live'a zrobiłem, zobaczcie ile ma ten. Oglądajcie całego z czatem i ogląda i patrz i zobaczcie ile mam łapek w górę. I dostałem raid od typa na Twitchu. 20 chyba osób przyszło. Wiem, Fortnite no te błędy naprawia, ale okej, to by chociaż mogli nam włączyć kreatywny, jakieś boksy grać. Oni że wyłączają wszystko, nawet kreatywny. Plac zabaw by mogli chociaż usunąć, którego nie ma. Laboratorium by musieli usunąć chyba. Dobra, wiecie co? Raz się żyje. Raz się żyje. Ale głośno. No to amunicji nie miałem już powoli. Nawet broni tutaj nie mam. Też no, bo mi usunęło te wszystkie wszyściutko.
No powiem ci, trafiłeś bajzel.
Co? Czemu? Słabo?
Dobrze.
O, dziękuję. A tam zobacz sobie opis i komentarz mój. Tak, wiem, że mam jedynka. Czekaj. O, mam głos tutaj. Tak, wiem, że mam jedynka. Follower. <laughs> No nie, to jest mega słabe. Wiem, Adrian, piszesz to drugi raz, dziękuję. Obejrzyj sobie to. Kiedy kod twórcy, nie wiem. Będę musiał konto nowe zrobić. Albo zaraz sobie ten, znam hasło, nie.
Jakiej aplikacji żadnej. Kolega mi miksował przez 7 godzin. Muzyczkę w tle dał. Muzyczkę mi dał. I wszystko. Ja czekaj, nie wszystko. O. <laughs> Czemu nie masz subskrypcji? Dobra, kradnę... Nie. Dobra, kradnę karetkę. Nie, kradnę jakieś auto. No, brawo. Dlatego się przerzuciłem na GTA, bo dawno nie grałem. Co? Dlaczego? Ja mam dobrą jakość, tylko po prostu ty masz coś z telefonem, taką grafikę. Albo ten, dopiero ci wczytuje. To ci się wczytuje, zawsze jest tak. No ten do playu mnie ogląda, nie. No. Dobra, jadę tym autem. Ała, dedam. Amunicji nie ma. Ty masz jakieś gierki. No ty masz miliard. Ja mam przy sobie FIFA 19 gdzieś.
I'm sorry about that.
Co ja zrobiłem? Ty, coś nowego w GTA. A, dobra, ja wiem, o co chodzi. Potrzebuję PlayStation Network. Mega się cieszę z 1K. Pamiętam, jak zaczynałem kanał. Pamiętasz, Nison, co mieliśmy jakieś 30... Jak ja miałem z 50 subów? No teraz taki tysiak, później 10 tysięcy, 100 tysięcy. Tak. No. A i niby co, Nison, chcesz szybko się wybić? A on wywali zaraz nick. Chyba. No, znaczy nie wiem. Albo on jest, tylko go wywaliło i zawsze jest takie błędy. A generalnie coś ci powiem. Wiesz, jakie ja mam konto ten One Paris, co nie? To będziesz na rankingi znajomych Fortnite nic nie mam. Dziękuję, wariat.
Lights the fuck out, will ya?
DNFA. Tak. I ten, w ogóle tak nie działa Fortnite na razie. Do jutra chyba bodajże. To nie jest takie łatwe. Co?
Nie wiem, będzie od 15... Nie wiem, bo nawet nie jest napisane kiedy. No tak no. Ja jestem przyszykowany, że za tydzień. Nie jest, w ogóle nie jest napisane.
Come on, lady. Don't fight.
Bo to nie da się określić. Na przykład aktualizację do Fortnite'a to oni to wprowadzają jakieś... Mają to ten zapisane. A to już na szybko przecież zrobili. No sezon i teraz helikoptery.
Shit!
Już tam się trochę myli. Czekaj sobie zginę, bo nad ammo nie mam.
Oh, shit.
Masz jakąś grę, grę multiplayer? Jakąś do... A jaka? Dobra. Kacperku? Na PS-ie nie mam online. Co ty tam? 3, 2. Dobra, teraz normalnie idę jakieś misje robić, czatu. Co jest?
Vamos to car, amigo.
Ale o co chodzi?
What, you don't see me driving?
Nizon. <gasps> Co ja widziałam po lewej stronie? Czyżby Bugatti? Nie, to nie Bugatti, nie znam się. A to Bugatti. I co jeszcze? Znaczek T. Ta Bugatti. Rozbijam szybę i idę dalej. Ale to szybkie jest. Zobaczę. Ol, to się szybko rozpędza te Bugatti. Z drogi śledzie. Ukradłem auto. I chcę to sprzedać, ale się nie da. A online się da. Wyjazd. I moje klatki. I nie mam online. Dobra, fajnie. Idę misję zrobić. Jutro będę... Za pół miesiąca będę miał customy. To zanim Epic Games zrobi.
Why the fuck not?
He is not staying.
We're taking my wife's car.
O co chodzi tu?
Hey, Jim. I'm going for a drink with...
Dad? Shit! I'm in our boat going down the west...
No dobra.
Alrighty then. Change of plans.
Wiesz, jaka to jest misja?
My darling boy is in trouble.
Jimmy jest na statku.
I do what I can to help with that, man.
No wsiadaj, Franklin. Będzie później Fortnite jest zepsuty.
Lesson number 1. Don't ever have kids.
Musi być to auto. Wolałem Bugatti, ale dobra.
Hey, man, look. If I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had boat privileges and who don't. Shit, motherfuckers be lucky to sit in the bathtub.
Wiem.
Shit, things that desperate, huh?
Fajnie się to gra.
Nah, but, you know, shit, I was making a point.
Pathologizing self-deprecation.
No ja w ogóle myślałem, że już mam po
I know it well.
Yeah, man, but shit, where the boat at?
koncie.
Little shit's been hijacked.
No ja zapomniałem.
They're somewhere on the Western Highway.
I pisałem o duże, nieważne
Man, ain't you worried?
About my boat?
co. I ten pisało,
Yeah, I am.
But you can always buy another boat.
że mam zablokowane konto i muszę zresetować
Yeah, tell my accountant that.
Man, you can always get credit for one.
hasło. Nic mi nie przyszło na mail.
But have you...
What the?
Teraz się logowałem i chciałem zobaczyć, jakie mam hasło.
Have you come repo it? No, thank you.
<laughs> All right, homie.
I zobaczyłem.
I ain't your homie. I'm someone you want to impress.
Wpisywałem byle co, jakie pamiętam.
Really? Man, I thought you was retired.
I wpisałem idealnie. Boże.
Why the fuck do I want to impress some slipper-wearing motherfucker?
I'm sorry about it.
Dawno nie grałem w te GTA.
Because I can still teach you a thing or two.
Ciągle Fortnite.
Maybe help you open the door to all the joys that boat-related parenting issues entail.
So I'ma help you get this boat back, right?
Ale szkoda, że jest zepsuty na razie Fortnite.
That you are, my friend.
Bo to bugi są teraz. A ty w co teraz grasz? O. A ty masz płytę? O.
Oh, there it is.
Kolega też sobie wczoraj kupił Modern Combat.
That's my boat.
No Boże, ja zgubię to auto.
What the fuck?
That's my boat.
Your boat's in a fucking hurry, man.
Yeah, well, we'll catch 'em.
No co ty kurczę robisz? Dobra, jak tu cieka, fajnie, ja widzę ten jak i co teraz? Tylko to auto. Świetnie, że broni nie mam. I po co teraz Franklin chodzisz? Ty się cykasz.
Don't start shooting people without my say-so, man. I need to get my fucking head down.
Shit! Fuck!
Skakuj.
Yeah!
Oh, fuck that shit.
Damn! Oh, they didn't! They fucking shot the engine! Fuck! Oh, easy with those pricks!
Get the jump on him, Frank.
Hey! Shoot this motherfucker in the face already!
The fuck are you doing?
Hey, shoot this motherfucker!
You on the wrong boat,
Jesus!
Co jest?
boy!
Dziękuję.
Okay, now go find Jimmy.
To...
Dad? Wait, you're the guy from the dealership.
Yeah, and it's a long story, bro.
Jimmy!
Dad!
Kid, watch out for the boom!
Dad!
Fuck! Hold on!
Ah! Dad! Help! Help! Help!
Ah, too close.
Oh shit, I don't want to die!
Let go of that!
Ah!
Dobra, wskoczył Jimmy.
The fuck is wrong with you, kid?
Oh, Dad!
Don't dad me, you little shit! You better hope she's still seaworthy! Whoa, crap!
What the fuck?
Hey, get me off this damn thing! Right behind you, homie, come on! For fuck's sake! Remind me not to come to you for parenting advice!
All fucking board? Let's stop this ship from sailing.
Ooh, now that doesn't sound good.
Damn, that's the engine, man. We ain't chasing shit in this thing.
Ty też? Za co daję moda ten za aktywność lub za donaty?
Hold it together! Ah, my fucking boat!
Hey, it's just a thing. At least you still got a son.
Hey, it's a chop shop back there, dog. You drive us there, we can get the ride fixed.
Tak, możesz, klik.
My boat.
It's just a thing.
My boat.
Please stop doing that. Listen, I fucked up, okay? I'm not going to lie. That was a really bad judgment call. But shit, Dad, I nearly died.
A za ile donate?
And all you give a shit about is this fucking boat.
No, it's not that. It's
All we do is scream at each other.
Za 6 złotych.
No wonder I can't get a job. It's all your fucking fault. Or it's not, but it's partly your fault. I mean, I just want to impress you.
No 5 złotych, no. To będzie.
by selling my boat to some gangbangers?
I know it sounds dumb when you put it like that, but all you do is daydream or get angry.
Po co mam jechać przepisowo?
Look, I love you, Jimmy, but you're an asshole.
Flecik to zawsze tak zrobi.
And right now, with my boat disappearing over the horizon, that's all I can see.
Flecik 200 IQ mieć. Więc wie, co robić.
Franklin, could you do me a favor and give this kid a ride home after they fix this thing? I want to headbutt the road in peace.
No serio. Jeżeli za tanio, to możesz więcej wysłać.
Hey, this the place up here. I know this dude, man. His name Hal. He gonna look after.
So you sure you're good?
Yeah, I got
Let's do it, bro. Mama wants a spoiler.
Still need to get you out for one of the races, Franklin. See if you drive as fast as you talk.
From a toad to a prince.
All right, good as new. Ooh, Mama ain't gonna recognize this bitch. Mama loves scraping over speed bumps. Did someone say body kit, yo?
Spoko, Faf, jak wyślesz to... No spoko, to dostaniesz moderatora. Na luzie, jeżeli wyślesz. <laughs> Ja...
I'ma take you home now.
Jak ty wyślesz, to serio nie wiem, co zrobię.
It's Franklin, right?
Yeah, Franklin, or the credit fraud guy, the home invader. You know what? Call me what you like, man.
Yeah. I mean, sure.
Jimmy. Jimmy, ain't he?
Ty, niezniszczalne auto moje.
Or James?
Jimmy. Or just like, Jizzle?
<laughs> Nah, man, I'll just stick with Jimmy, homie.
Dobra, jedziemy sobie z furką Amandy.
So,
To jest mega wolne. W przypadku jakim ja jeździłem. Jakie tuningi robiłem przy jednym aucie. Na modach. A, spoko, spoko, spoko.
what's the deal, man?
Huh?
You and my old man, I see you at the dealership, and someone steals my whip, and Papa's all like, he's been down there to talk to you guys.
Ja się tak rozpędziłem teraz, to średnio z
Your pops did more than talk.
What'd he do?
rozpędem.
Look, man, if he ain't tell you, I ain't gonna tell you. But I lost my fucking
Patrz, przyjadę. Przyjadę, wysyłacie mi hajs. Ora, przyjechałem.
job, and I thought maybe he could help me find a new one.
Oj, kolega zginął.
My dad is retired, like fully. Like his only marketable skills are watching TV and daytime drinking.
<sighs> Man, look, I don't know, homie. He seems okay to me. Shit, he saved your ass.
You saved my ass.
Nah, man. Well, maybe we good together, you know? Like, maybe we can get shit done we couldn't do separately.
If it keeps him out of the house, that's cool by me.
Yeah, well, we'll see.
Look, I'm sorry my dad lost you your job. It's hard out there. Tough. I mean, I'm employmentally challenged at the moment.
Oh, you got fired, dude. Damn, that's rough.
Not fired as such. I didn't get a job.
I been there, homie. You been putting them resumes out there, but no one's hiring, huh?
No, I didn't get a job. I've never had a job. Yo, so like, since we're both unemployed, like,
Dobra, mamy auto. Dosyć dobre. Taranuję takie karły. Ale lagi masakrycznie. Ała. Dawaj, przeżyję to. Spróbuję przyjechać, już nie żyjesz. Ładnie.
Hey, look, man.
Look! You were like a son to me. Employee of the month. Does that mean nothing to you?
Man, the dude had a gun to my head.
No loyalty, no integrity. You should have taken the bullet. My business, my totally legitimate business. You're fucked, my boy. Fucked.
I thought you were someone from the studio. Yes.
Dobra, to co? Rozpędzamy się? Dobra, ja kończę. Siema. No, za 2 dni ale nie obiecuję, że będzie. Za 2 dni, ale.